Rak jelita grubego jest drugim najczęstszym nowotworem złośliwym w Polsce. Co roku notuje się ponad piętnaście tysięcy nowych zachorowań. Rak jelita rozwija się ze zmian łagodnych, tak zwanych polipów. Taka przemiana trwa najczęściej kilkanaście lat. Dzięki badaniom profilaktycznym możliwe jest znaczące obniżenie ryzyka zachorowania na raka jelita grubego, a także skuteczne leczenie już istniejących, bezobjawowych nowotworów we wczesnym stadium choroby. Znacząca większość nowych zachorowań występuje u osób po sześćdziesiątym piątym roku życia. Objęcie badaniami kobiet i mężczyzn między pięćdziesiątym a sześćdziesiątym piątym rokiem życia ma na celu wykrycie zmian potencjalnie wyleczalnych. W tym wieku dwadzieścia pięć procent osób ma polipy, a pięć procent jest zagrożonych rozwojem raka.
Tak ważne jest, aby pacjenci z tą chorobą byli objęci kompleksową opieką onkologiczną w specjalnie do, do tego dedykowanych ośrodkach. Dlatego w Białostockim Centrum Onkologii powstał Colorectal Cancer Unit, mający na celu właśnie zajmować się taką kompleksową opieką. Opieka ta polega na tym, że pacjenta na początku diagnozujemy, później ustalamy mu plan leczenia. Często ten pacjent wymaga podejścia wielodyscyplinarnego w postaci radiochemioterapii, a następnie dopiero w drugiej lub trzeciej kolejności leczenie operacyjne. Dodatkowo niezbędna jest opieka psychologa, dietetyka czy rehabilitanta, aby taki pacjent przez całe leczenie przeszedł w miarę spokojnie, tak, i czuł się zaopiekowany. Dodatkowo są dedykowani też specjalni koordynatorzy, którzy opiekują się takim pacjentem od wejścia do szpitala do zakończenia leczenia, a także w następnych wizytach kontrolnych, które odbywają się minimum przez pięć lat po zakończonym leczeniu.
Zajmujemy się umówieniem jemu wszystkich wizyt, dopilnowaniem, żeby były jak najszybciej wyniki, wytłumaczeniem, na czym to będzie każde badanie polegało, co po kolei ma zrobić. Umawiamy badania zarówno i psychologa, informujemy, że taka opieka również jest u nas i to już do decyzji tak naprawdę z pacjentem, czy on będzie z tego korzystał w dalszym etapie, czy nie. Pilnujemy tak naprawdę wszystkich badań do konsylium. Na konsylium pacjent dostaje informację, jaki będzie plan leczenia i po konsylium pilnujemy, żeby ten plan leczenia został dotrzymany, żeby w razie jakichś, jakichkolwiek pytań pacjenta jesteśmy zawsze pod telefonem, zawsze mu pomagamy, tak.
Więc w każdej sytuacji do nas może zadzwonić. Jeśli ktoś z rodziny ma jakieś pytania, tak, to również udzielamy odpowiedzi, ewentualnie odsyłamy dalej, tak, czy do lekarza prowadzącego, czy do psychologa, w zależności jakiej pomocy wymaga.
Kompleksową opieką onkologiczną mamy um, objętych ponad czterystu pacjentów. Jesteśmy też odpowiedzialne za zorganizowanie konsylium, w skład których wchodzą radiolodzy, chirurdzy, radioterapeuci, patomorfolodzy, y, onkolodzy kliniczni i psycholodzy.
Pacjenci Białostockiego Centrum Onkologii są pod opieką dietetyka zarówno na oddziale, jak i w poradni. Pacjent onkologiczny jest takim szczególnym pacjentem, który wymaga indywidualnych zaleceń żywieniowych i monitorowania jego stanu odżywienia przez cały okres leczenia. Jeśli chodzi o zalecenia żywieniowe, inne, inne będą dla pacjenta, który jest przed zabiegiem, inne będą podane pacjentowi po zabiegu czy w trakcie chemii lub radioterapii, dlatego tutaj podejście indywidualne jest szczególnie ważne. Zwracając uwagę na to, że w onkologii jest wysoki odsetek niedożywienia, opieka dietetyka jest tutaj szczególnie potrzebna.
Przede wszystkim informujemy pacjenta, jak będzie odbywała się rehabilitacja po zabiegu operacyjnym. Ważnym aspektem jest pionizacja pacjenta. Pacjent powinien być spionizowany w pierwszej dobie po zabiegu. Jest to uczenie pacjenta, jak usiąść i jak wstać. Tłumaczymy również pacjentowi, dlaczego należy wstawać tak szybciutko. Ponieważ musimy obudzić narządy wewnętrzne. Po znieczuleniu one ciągle są śpiące. Dopiero pozycja stojąca pozwala na ich obudzenie, normalne trawienie i wydalanie. Kolejnym aspektem jest edukacja pacjentów na temat mięśnia zwieracza odbytu. Jest to mięsień, który ma ważną rolę w nietrzymaniu kału, a również jest stymulatorem cewki moczowej, czyli odpowiada także za nietrzymanie moczu. Tutaj uczymy przykładowych ćwiczeń, takich jak zaciskanie i rozluźnianie mięśnia zwieracza odbytu. Ważnym aspektem również jest ruch. Nie tylko po operacji, ale także przed operacją. Ponieważ gdy jesteśmy w ruchu, nasz organizm czuje motywację do działania, czyli wszystkie organy w naszym organizmie działają i się motywują do jak najszybciej naprawy.
W pierwszej lub w drugiej dobie po zabiegu, w zależności od ogólnego stanu pacjenta, jest przeprowadzana edukacja na temat samoobsługi i samopielęgnacji. Edukacja polega na przeprowadzaniu indywidualnych instruktaży z pacjentem, podczas których osoby te uczą się prawidłowej wymiany sprzętu stomijnego. Powyższa opieka kontynuowana jest następnie w naszej poradni stomijnej, gdzie pod okiem pielęgniarki stomijnej pacjent i rodzina dalej kontynuują edukację pod względem samoobsługi, samopielęgnacji stomii.
Kolejnym etapem są wizyty pielęgniarek stomijnych w domu pacjenta na zasadzie tak zwanego P O P u, czyli pooperacyjnej opieki pielęgniarskiej.
W nowotworze jelita grubego ważne jest to, żeby go wykryć w pierwszym, a najlepiej drugim stadium zaawansowania. Wtedy szansa na wyleczenie tej choroby jest na poziomie dziewięćdziesięciu procent. Przy czwartym stopniu zaawansowania ten procent szans na wyleczenie spada do dziesięciu procent. I to leczenie jest dużo dłuższe i bardziej skomplikowane.
Jeżeli chodzi o nowotwory jelita grubego, to rola radioterapii odgrywa szczególnie znaczenie w, u chorych na raka odbytnicy oraz u chorych na raka kanału odbytu. Radioterapia jest leczeniem w dzisiejszych czasach bezpiecznym. Jak każde leczenie ma swoje działania niepożądane, natomiast aparaty, które mamy, są aparatami nowoczesnymi. Rozkład dawki obliczany jest dzięki algorytmom wiarygodnie przedstawiającym dawkę, dlatego te ryzyko poważnych działań niepożądanych jest niskie. Objawy niepożądane, które mogą wystąpić, są zazwyczaj dla nas objawami spodziewanymi, które w ciągu kilku dni, tygodni ustępują. Natomiast zysk radioterapii jest bardzo duży dla chorych, dlatego że możemy uzyskać zmniejszenie guza, które prowadzi do dobrej operacji, to znaczy operacji, która umożliwia usunięcie wszystkich zmian i mm, zmniejszenie ryzyka odrostu nowotworu. W dzisiejszych czasach, w niektórych sytuacjach, kiedy dochodzi do całkowitej regresji guza po radioterapii, możliwe jest nawet odstąpienie od operacji. Takie leczenie można proponować, takie postępowanie można proponować chorym tylko w wielodyscyplinarnych szpitalach, gdzie są wszystkie metody leczenia, ale przede wszystkim jest zaawansowana, dobrze rozwinięta radiologia oraz badania endoskopowe.
Pacjenci z rozpoznaniem choroby nowotworowej lub z podejrzeniem choroby nowotworowej mogą zgłosić się do poradni leczenia nowotworów przewodu pokarmowego w Białostockim Centrum Onkologii. Poradnia ta jest u nas dostępna dla wszystkich pacjentów bez skierowania, także wszyscy pacjenci mogą się do tej poradni zgłosić. Po wizycie w poradni lekarz decyduje, czy pacjent wymaga dalszej diagnostyki, czy obserwacji. Jeżeli rozpoznany zostaje nowotwór, wtedy pacjent ma zlecane wszystkie niezbędne wyniki badań diagnostycznych, a na wielodyscyplinarnym konsylium jest ustalany plan leczenia takiego chorego.